Pół roku ciężkiej pracy, wyrzeczeń, mnóstwo poświęconego czasu, ale udało się. Stowarzyszenie Kowary Pomagają przekazało czwórce dzieci i ich ojcu ponad stumetrowe, wyremontowane mieszkanie. Idea zrodziła się w dramatycznym dla dzieci okresie.
Pomysł pojawił się zaraz po pierwszej wizycie w ich mieszkaniu, jeszcze jak mama żyła. Już wtedy zbierałyśmy środki, żeby polepszyć ich życie w poprzednim mieszkaniu. No a gdy umarła i musiały się wyprowadzić do ojca na wieś, no od razu zebrałyśmy znajomych i zrobiłyśmy burzę mózgów.
Przede wszystkim chciałyśmy im spełnić ich marzenia, żeby każdy z nich miał swój własny pokój, swoją przestrzeń dla siebie przede wszystkim, bo żyły w skromnym mieszkaniu dwupokojowym, bardzo malutkim.
I tak po traumatycznych przeżyciach każde z dzieci ma swój wymarzony pokój zaaranżowany ich marzeniami.
Nie da się ich opisać. Szczęście, radość i tak dalej. Te, te pozytywne oczywiście. Nie da się po prostu, nie, nie mogę opisać tego słowami. Tak, tak to jest wspaniale. Tak to jest fantastycznie.
Zabrakło słów, po prostu tyle w pracy w to włożyli ekipa i to no, ludzie w to. Są, to jest szok, wielki szok. To, co się z takiego, z takiej ruiny, to co się tutaj zrobiło.
Żeby osiągnąć efekt końcowy, potrzebna była pomoc. Działalność stowarzyszenia wsparło Wolsztyńskie Stowarzyszenie Czyńmy Dobro, które zorganizowało zbiórkę pieniędzy, jak również kowarskie instytucje i mieszkańcy Kowar.
Wiedzieliśmy, że musimy działać, musimy remontować, musimy pozyskiwać fundusze, prosić różnych prywatnych ludzi o sponsoring materiałów budowlanych, farb.
Wspierali nas przede wszystkim dyrektor szkoły, dyrektorka przedszkola, pani burmistrz, dyrektor Z E S K u, dyrektorka M O P S, wszyscy pracownicy M O P S, Kowarzanie. Jest, mieszkamy w małym mieście, wszyscy się znamy, wszyscy chcieli nam pomóc i naprawdę byłyśmy bardzo, bardzo zaskoczone.
W ten sposób na remont mieszkania pozyskano ponad sto tysięcy złotych.
Dziękuję wszystkim za taką pomoc, że tak się zaangażowali, bo naprawdę nie sądziłem, że można tak nam pomóc.
Teraz jakby nowy rozdział w życiu.
Nowy rozdział, który nie byłby możliwy bez wrażliwości i potrzebie niesienia pomocy, jak mówią dzieci, najlepszych ciotek na świecie.